Cześć! Ja nazywam się Michalina Drygasiewicz, ale dzieci mówią do mnie Pani Misia. Pracuję w kinie i prowadzę przeróżne warsztaty dla dzieci i młodzieży. Oglądam również wiele wspaniałych filmów, jak na przykład słynny najazd niedźwiedzi na Sycylię. Ten film to dla mnie mądra, wzruszająca, wspaniała opowieść o tym, że zarówno ludzie, jak i dzikie zwierzęta są istnieniami, które powinny się wzajemnie szanować. Myślę, że wielu z Was interesuje się światem zwierząt, szczególnie tych dzikich, ponieważ my nie spotykamy ich na co dzień, są dla nas w pewnym stopniu tajemnicą. Ja zachęcam Was do tego, żebyście rozglądali się dookoła siebie, szczególnie wtedy, kiedy jesteście w lesie, w rezerwatach przyrody. Bądźcie cicho, obserwujcie otoczenie, ponieważ te zwierzaki zostawiają po sobie wiele różnych śladów, jak na przykład ślady odbitych łap na piasku, w błocie, na ziemi. My dziś na warsztacie zrobimy właśnie taką łapę, dzięki której będziecie mogli zostawiać takie ślady jak dzikie zwierzaki. Taka łapa może przydać się Wam podczas wielu różnych zabaw. Zaczynajmy, działamy. Przygotujcie proszę potrzebne materiały. Kawałek grubej tektury, na przykład karton, taśmę dwustronną, mocny klej, nakrętkę od słoika, pięć nakrętek od butelek, folię aluminiową, flamastry i nożyczki. Zaczynamy od przyklejenia nakrętek na karton. Użyjcie do tego mocnego kleju lub taśmy dwustronnej. Wklejajcie nakrętki tak, aby ułożyć z nich odpowiedni kształt. Kształt łapy jakiegoś zwierzaka. Te nakrętki to poduszeczki, które odbijają się zawsze na ziemi i to je widzimy. Następnie dookoła nakrętek narysujmy kształt łapy, który wytniemy z kartonu. Naszej łapie brakuje pazurów. Możemy zrobić je w prosty sposób, używając folii aluminiowej. Rolujemy ją tak, by stworzyć długi, gruby, sztywny rulon. Tniemy go na pięć kawałków, z których uformować możemy pazury. Następnie wklejamy je na naszą łapę. Z drugiej strony naszego szablonu mocujemy papierową rączkę, dzięki której łapa utrzyma się na naszej dłoni. Taka łapa na pewno zostawi wyraźne odciski na piasku. Spróbujcie stworzyć takie odciski w piaskownicy lub na podwórku. Możecie stworzyć całą trasę niedźwiedzia i zaproponować kolegom, by podążali za jego śladami na ziemi. Życzę Wam wspaniałej zabawy. Do usłyszenia. Pa, pa!